Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witaj Polska. Proszę zobaczyć, jak wyszedł nasz kochany galacik. Piękny, przezroczysty. Kurczę. To jest klasa. No a w smaku? No, dawno nie jadłem takiego galacika pysznego. Kto wie, czy to nie jest najlepszy galat, jaki zrobiłem, moi drodzy. Najlepszy smak. No i ta piękna szklistość. Tak powinien dobrze zrobiony galat wyglądać. Także polecam, róbcie sobie. No, a u nas znowu zaczęło lać. I leje. Ładnie leje, ładnie. A tutaj proszę, co tutaj mamy? Jakieś ciasto będzie. No to czekamy, czekamy, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczymy. Dobra, to co tam szefowa robisz za ciacho? Z tofu, dwie kostki tofu?
No, tak z kilogram mam.
Dwa opakowania może bardziej niż kilogram tofu.
Wymyśliłam sobie.
I mielisz teraz je, tak? Musisz mielić.
No muszę zmielić, nie? Bo chcę zrobić gotowane.
No, tu mamy I mamy tu do tego jest potrzebna puszka kokosowe.
Co? Sobie wymyśliłam z mlekiem kokosowym, żeby był jakiś smak, bo tofu jest bez smaku. Zamiast cukru waniliowego mam taki puder waniliowy.
No, puder.
Ze normalnego cukru mam syrop trzcinowy.
Mhm.
Żeby był smak, tak że powiem, twarogu, sera, to dam sobie cytrynkę.
O.
A tu potem mam żelatynę. A spód zrobiłam sobie z masła i z herbatników petit beurre.
Spoko. No to zobaczymy. Robimy to, moi drodzy, pierwszy raz ogólnie, więc no dobrze.
Robimy, ja to robię.
Magda robi to pierwszy raz, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno zobaczycie i wam powiemy, jak to smakuje.
No, możesz sobie patrzeć. Możesz patrzeć, jak chcesz. Wsypam sobie tofu.
No.
Wlewam sobie moje mleko kokosowe.
Wleję sobie ze 100 gram, żeby było dosyć słodkie.
100 gram.
No, daj, bo to nie jest, nie chcę brać cukru. Tak niech będzie.
No, jak ktoś nie ma, to może cukru po prostu sobie tam dorzucić.
Tak, a próbuję, nie robię tego przepisu, bo po prostu próbuję sobie, co z tego będzie. Jak będzie dobrze, to podam. Szczypta soli dla podbicia smaku kokosowego. Dam sobie
Wanilia?
wanilię.
No. Mamy ten fajny proszek wanilii kupiony.
Tak, fajny. I czyściutki, bez żadnych dodatków. Dam sobie go, on jest też słodki, dam sobie go dwie łyżki. Takie bardziej czubate. Dobra. Aha. Jeszcze muszę dać ten. Chciałam 6 łyżek dać, ale nie wiem, czy mi będę miała 6.
No ale włoski piękne.
Mówisz? O, wystarczy ci trochę cytryny nawet do wody, widzisz? Czy bardziej kwaśny? Nie, nie.
Nie, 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 zostaw mi trochę do wody.
Dobra. Żeby mi się dobrze zmiksowało, to sobie wezmę 20 sekund może nastawię.
No dobra, bo będzie hałas, to na razie tyle. O, jak mleczko gęste, fajnie to wygląda.
No. Teraz sobie podgrzeję, bo ja chcę ten sernik, żeby był gotowany.
No.
Sobie go wezmę na 6 minut. W sumie gotowany. Cholera, dobra. Za szybko ten, nie zmieniłam.
No dobra.
Ja sobie go nastawię na 6 minut, 70 stopni, żeby go był podgrzał.
No, co tam teraz?
Teraz wleję sobie żelatynę.
Żelatyna.
Tak.
Do tego. Cyk.
Teraz sobie dam 20 sekund. Obrót 4.
I mieszamy, i mieszamy.
Tak, wymieszamy. I przeleję na mój piękny spód.
No rzeczywiście, bardzo podobny smak do twarogu.
Pyszne wyszło, nie?
No zobaczymy, jak to się ściągnie, no pyszne, no. No coś tam, jakby to był twaróg, nie? A to jest tylko tofu.
Z galaretką naszą polską czy wietnamską?
Obojętnie, co to za różnica. Galaretka to galaretka.
O, proszę.
No. Jest.
I teraz sobie do lodóweczki, do zastygnięcia.
I niech stygnie. A ja sobie w międzyczasie robię, kochani, jajecznicę włóczykija. Mamy tu trochę boczku pokrojono drobniutko, szczypior. No i niech mi się to trochę tam podsmaży, to wrzucimy jajeczka. Dobrze, moi drodzy, jajka wrzuciłem. 6 jajek. Przysmażamy. <laughs> No, głośno. No ja właśnie idę po kawusie, bo kawusi już nie mamy. Skończyła się kawusia. A tu mają fajną, dobrą kawę. Mi zasmakowała. No, mam nadzieję, że będzie. Jest. Jest kawusia, 85 tysięcy dongów. Bardzo dobra kawa. <clears throat> Co tu jeszcze kupić? Napój? O proszę, proszę, co my tu pichcimy?
A robię gulasz z serduszek.
No proszę, kochani, gulasz serduszek. Także dzisiaj mamy bardzo dużo pracy w kuchni. Kulinarnie dzisiaj. Bardzo, Magdaleno.
Mówisz?
No, trzeba było to sobie na film nagrać.
I tak tych filmów nikt nie ogląda.
Ogląda, ogląda. Trzeba czasu trochę na wszystko. No, ale wygląda ciekawie. Z cebulką się pruszą, serduszka z papryczką, grzybami.
Z papryczką, grzybami będą.
O, ciekawe, ciekawe.
Z marchewką, z porą.
Z marcheweczką, porą, no. Dobra, zobaczymy, co dalej będzie z tego. Czekamy, czekamy, no nie? No i oto nasz gulasz prawie gotowy. Mamy tu fasolkę, papryczkę, pyszne grzyby.
Serducha, cebula i jeszcze dodajemy nasz bulion.
Bulion, ten co został, wiesz?
No, wiem, wiem. Oj, będzie palce lizać, palce lizać, na pewno. <laughs> No i proszę, moi drodzy, tak oto wyszedł nam obiadek. Podany z ryżem. Także ładnie pachnie, smacznego. Aż kamera zaparowała. <laughs> No proszę, serniczek nasz chyba już gotowy.
Jeszcze nie, bo teraz galaretkę tylko.
No tak prawie, teraz galareta.
Już prawie już też dojrzała.
No. No to może będziemy jeszcze dzisiaj jedli na live'ie, nie Magdaleno?
Może.
Raczej tak, myślę, że się...
Ale dobrze, że dam jedną galaretkę, a nie dwie.
No bardzo dobrze, no. Pięknie to wygląda, nie?
Czy owoce jakieś przydały.
Taki wysoki, co?
Wiesz, że mi zawsze ciasta wychodzą wysokie.
A masz w puszce owoce.
A tu dałam o te, galaretkę dałam, tę jeżynową, wiesz?
Mhm. Aha, aha.
Także brzoskwinie mi nie pasują.
No nie, no dobra. No niech to się ładnie
Do sernika z chia zrobię może za 2 dni.
teraz ściągnie i... No nie?
Dokładnie.
No, dobra.